Witam serdecznie w Skill Internautów, SHEM po tej stronie, a przede mną mam nowiutki telefon Oppo Find 5. Moim zdaniem jest dalej bardzo ciekawą propozycją, pomimo tego, iż na rynku znajduje się już od ponad roku. Zapraszam więc do mojej videorecenzji. Telefon można zakupić na oficjalnej stronie producenta oppostyle.com. Kosztuje w tym momencie 299 euro. Gratis dostajemy pokrowiec oraz ładowarkę europejską. Pokrowiec jest dostępny w czterech kolorach: niebieskim, żółtym, czerwonym lub białym. Oppo posiada również specjalną promocję dla studentów, więc każdy student może dostać 10% zniżki. Wystarczy, że prześle im kopię swojego ID lub wyśle im maila z adresu posiadającego w nazwie edu. Telefon wraz z akcesoriami dotarł do mnie po zaledwie 5 dniach od złożenia zamówienia. Międzynarodowa przesyłka kurierem DPD jest w cenie. Sam telefon zapakowany jest podwójnie. Najpierw w kartonowe pudełko, a następnie w środku znajdziemy zalaminowane pudełko wraz z naszym telefonem. A więc na początek rozpakuję pudełko z folii. W przypadku firmy Oppo od momentu otwarcia pudełka wiemy, że mamy do czynienia z firmą premium. Żadna inna firma na rynku nie ma tak fajnego pudełka jak firma Oppo. Jest ono magnetyczne i rozkłada się na trzy części. Pudełko pudełkiem, wiadomo, że interesuje nas bardziej to, co jest w środku. Na chwilę odłożę telefon na bok, aby pokazać Wam, co znajduje się w środku. Na początek znajdujemy małą kopertę, w której znajdziemy dwie naklejki z tagami NFC, krótką instrukcję użytkownika oraz urządzenie do otwierania slotu kart SIM. Następnie znajdziemy słuchawki firmy Dirac, kabel USB oraz ładowarkę sieciową z wtyczką amerykańską. A więc przejdźmy teraz do samego telefonu. Gdy już zdejmiemy folię z wyświetlacza, zauważymy, że przód to właściwie jedynie czarna tafla szkła Gorilla Glass 2. Na dole urządzenia znajduje się port micro USB oraz główny mikrofon. Z lewej strony urządzenia znajdziemy włącznik oraz slot kart micro SIM. Na górze po lewej stronie znajdziemy standardowe wejście słuchawkowe 3,5 mm, a po prawej stronie urządzenia przyciski regulacji głośności. Z tyłu dołu znajdziemy głośnik, a u góry telefonu podwójny LEDowy flash oraz 13-megapikselową kamerę. Obudowa nie jest ściągana. Urządzenie nie posiada również slotu kart microSD lub wymiennej baterii. Podczas uruchamiania telefonu przywita nas logo Oppo oraz przyjazny dźwięk. Poniżej ekranu znajdziemy trzy przyciski. Pierwszy z nich to przycisk menu, następny przycisk Home lub powrotu do ekranu głównego, który po podwójnym wciśnięciu pokazuje nam listę ostatnio otwartych aplikacji. Poprzez dłuższe przytrzymanie tego samego przycisku możemy otworzyć aplikację Google Now. Ostatni przycisk z prawej strony to przycisk wstecz. Niestety telefon nie posiada języka polskiego. Urządzenie od nowości pracuje na Androidzie 4.1.2, jednak producent zezwala użytkownikowi na rootowanie telefonu bez utraty gwarancji. Mamy do wyboru szeroką gamę ROMów, takich jak CyanogenMod pracujący pod kontrolą Androida 4.4, OmniROM, Paranoid Android oraz kilka innych. Pośród nich również ColorOS, które pokażę Wam, jak zainstalować w telefonie i proponowałbym zrobić to zaraz po zakupie.
ColorOS to oprogramowanie firmy Oppo specjalnie dla telefonów tej marki, które jest stworzone wraz z użytkownikami. W tym momencie pracuje pod kontrolą Androida 4.2.2. ROM nie wymaga rootowania, a żeby go zainstalować, wystarczy ściągnąć go na nasz komputer i przerzucić na pamięć wewnętrzną naszego telefonu. W telefonie Oppo znajdziemy bardzo fajną aplikację uruchamiającą, w której znajdziemy duży zbiór tapet, efektów zmiany ekranu, jak również motywy, którymi możemy łatwo zmienić wygląd naszego urządzenia. Na urządzeniu znajduje się również aplikacja motywów, w której możemy znaleźć olbrzymi zbiór przeróżnych motywów, które możemy ściągnąć całkowicie za darmo. Na ekranie głównym mamy również możliwość tworzenia przestrzeni wyłącznej dla zdjęć lub muzyki. Poprzez utworzenie takiej przestrzeni, jeden z ekranów w aplikacji uruchamiającej będzie posiadał specjalny widget do odtwarzania muzyki lub widget do robienia i przeglądania zdjęć. Gdy przeciągniemy palcem w dół z górnej środkowej części ekranu, wejdziemy do powiadomień. Tutaj również znajdziemy skróty oraz ustawienie jasności ekranu. Jeśli ten sam ruch wykonamy w górnej lewej części ekranu, wejdziemy do menu gestów, gdzie poprzez narysowanie kółka lub dowolnego znaku możemy po wcześniejszym zdefiniowaniu szybko uruchomić aplikację. W ustawieniach telefonu, poza standardowymi ustawieniami takimi jak w każdym innym telefonie z Androidem, znajdziemy m.in. ustawienia gestów i ruchów. Tutaj możemy zdefiniować gesty do okienka menu gestów, którego pokazałem Wam przed chwilką, jak również włączyć funkcję robienia zrzutu ekranu poprzez przeciągnięcie trzema palcami przez ekran, wyciszenie telefonu poprzez obrócenie go ekranem w dół, łatwe dzwonienie poprzez przyłożenie słuchawki do ucha, gdy widzimy kontakt na naszym telefonie, jak również bezdotykowe odbieranie połączeń poprzez przyłożenie słuchawki do ucha, czy dwukrotne stuknięcie palcem w ekran telefonu, aby go wybudzić. W urządzeniu jest również multikolorowe światełko powiadomień LED, więc mamy tutaj możliwość ustawienia koloru diody dla różnych powiadomień lub przypisania specyficznego koloru do danego kontaktu. W menu dostępnych jest 8 kolorów diody. W telefonie znajdziemy ogromną listę preinstalowanych aplikacji, które ułatwią nam pracę oraz zapewnią bezpieczeństwo. Na liście znajdziemy aplikację umożliwiającą szyfrowanie aplikacji, aplikację zarządzającą użyciem danych w tle. W telefonie znajduje się również tryb gościa, który umożliwi nam schowanie wybranych przez nas plików i ustalenie specjalnego hasła dla innych użytkowników. Kolejną aplikacją na liście jest tryb wakacyjny. Umożliwia nam on wyciszenie połączeń przychodzących dla wszystkich numerów spoza listy, którą predefiniujemy. Kolejną aplikacją na liście jest monitor przyzwoleń. Pokazuje nam listę przyzwoleń oraz aplikacji, które mają do nich uprawnienia. W folderze narzędzia znajdziemy kompas, ustawienia efektu Dolby, menadżer pobranych plików, latarkę. Znajdziemy tu również pakiet Office, który umożliwi nam tworzenie arkuszy kalkulacyjnych, dokumentów oraz prezentacji. W telefonie nie zabrakło również aplikacji dyktafonu. Znajdziemy tu również aplikację do instalowania aktualizacji, którą pokazałem Wam wcześniej, aplikacji do tworzenia kopii zapasowych, kalkulatora czy kalendarza.
Na liście aplikacji znajdziemy ponadto budzik wraz z ustaleniem czasu na świecie, stoperem oraz timerem, aplikację do monitorowania użycia danych pakietowych, bardzo przyjemny w użytkowaniu menedżer plików, przestrzeń dyskową w chmurze od firmy Oppo, aplikację Forum Oppo dla użytkowników telefonów tej firmy, aplikację galerii umożliwiającą nam przeglądanie zdjęć na urządzeniu oraz tych w chmurze i przepiękną aplikację pogody z animacjami wideo. Przejdźmy więc do wyświetlacza. Wyświetlacz w tym telefonie jest oszałamiający. Charakteryzuje się świetną reprodukcją kolorów, jak i kontrastem i kątami widzenia. Dzięki dużej jasności wyświetlacza wynoszącej aż 442 kandele na metr kwadratowy z widocznością na zewnątrz nie powinno być najmniejszych problemów. Głośnik w telefonie również nie pozostawia wiele do życzenia i charakteryzuje się dobrą jakością dźwięku jak na urządzenie mobilne. Nawet przy największej głośności nie słychać zniekształceń, a dźwięk jest klarowny i miły dla ucha. Również lokalizacja głośnika w tylnej dolnej części urządzenia nie powoduje zatykania go podczas grania w gry lub trzymania go w pozycji horyzontalnej. W najnowszej wersji testu wydajności Antutu urządzenie wypada lepiej niż Samsung Galaxy S3 czy Google Nexus 4. Dzięki procesorowi Snapdragon S4 Pro, chipowi graficznemu Adreno 320 oraz wbudowanej pamięci 2 GB RAM, Oppo Find 5 bez problemu radzi sobie również z najbardziej wymagającymi grami, takimi jak GT Racing 2 The Real Car Experience czy Modern Combat 4. W telefonie znajdziemy baterię 2500 mAh. Bateria bez problemu wytrzymała mi cały dzień, jednak największym zjadaczem energii jest oczywiście ekran. Jak już jesteśmy przy specyfikacji technicznej, warto wspomnieć tutaj, iż w telefonie nie znajdziemy modułu LTE lub radia FM. Telefon jest wyposażony w 13-megapikselową tylnią kamerę oraz 1,9 megapikselową kamerę przednią. Podczas robienia zdjęć mamy dostępny tryb normalny, tryb HDR, tryb panoramy, jak również tryb upiększania do robienia portretów. Dodatkowo w ustawieniach znajdziemy tryb sceny, ustawienia balansu bieli, zmiany rozdzielczości, jak również mamy w tym telefonie możliwość nagrywania filmów w Full HD oraz filmów w zwolnionym tempie 120 klatek na sekundę w rozdzielczości 480 na 640. Jeżeli chodzi o jakość zdjęć wykonanych urządzeniem, to jest z nią różnie. Na pewno nie jest to najlepszy aparat na rynku. Pomimo tego, że mamy tutaj taki sam sensor jak w Sony Xperia Z czy Samsungu Galaxy S4, zdjęcia odbiegają, jeżeli chodzi o jakość. Zdarza się, że tracimy detal, a w słabym oświetleniu aparat radzi sobie raz lepiej, raz gorzej, lecz zdjęcia nie powalają.
Również podczas robienia zdjęć makro aparat nie do końca radzi sobie z dobraniem odpowiedniej ostrości. Sytuacja wygląda nieco lepiej podczas robienia zdjęć z trybem HDR. W telefonie mamy również możliwość robienia zdjęć sekwencyjnych z prędkością 5 zdjęć na sekundę. Podczas testowania aparatu na lodowisku niestety słabe oświetlenie przełożyło się na słabą jakość zdjęć. Jakość filmów w Full HD jest bardzo dobra i z tym aparat nie miał najmniejszego problemu. Mamy tutaj również możliwość kręcenia filmów w trybie spowolnionym 120 klatek na sekundę. Jest to interesujący efekt, jednak przez niską rozdzielczość w materiale jest mało detali.
A więc na koniec jeszcze odpowiedź na pytanie, czy warto kupić smartfon Oppo Find 5. Moim zdaniem w obecnej cenie 300 euro po redukcji ceny przez producenta jak najbardziej warto. Jest to bardzo fajnie zrobiony telefon ze stalową ramą i przepięknym wyświetlaczem oraz dobrą jakością dźwięku z głośnika. Jest na pewno świetną konkurencją dla np. Sony Xperia Z czy LG Google Nexus 4. Jednak musimy pamiętać, że w telefonie nie ma języka polskiego. Mamy możliwość oczywiście zainstalowania ROMu, takiego jak CyanogenMod, który pozwoli nam uzyskać polski język, jednak nie jest to na pewno coś, co będzie potrafił zrobić przeciętny użytkownik. Jeżeli podobała Wam się moja recenzja, nie zapomnijcie przycisnąć lajka pod filmikiem oraz subskrybować mojego kanału, gdyż już wkrótce mam dla Was recenzję kolejnych smartfonów. Pozdrawiam i do zobaczenia.